W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób wspomagać regenerację wątroby i dlaczego jest to bardzo ważny proces w naszym życiu. Zanim przejdziemy dalej, powiedzmy, co mamy na myśli, mówiąc o regeneracji wątroby. Szanowni Państwo, ze względu na liczne funkcje wątroby, jej komórki mogą obumierać szybciej niż pozostałe naszego ciała, ponieważ mogą być na przykład poddane ogromnemu stresowi w trakcie choroby, czy nawet zwykłej pracy, detoksykując nasz organizm. Dlatego szybkość wymiany starych komórek na nowe może mieć znaczenie dla ogólnego zdrowia naszego organizmu. Ale regeneracja naszej wątroby nie ogranicza się tylko i wyłącznie do wymiany komórek, bo zdolności regeneracyjne naszej wątroby znacznie wykraczają poza możliwości wymiany pojedynczych komórek. Wątroba może regenerować się nawet po częściowym usunięciu, czyli po tak zwanym zabiegu hepatektomii. To świadczy o ogromnym potencjale regeneracyjnym i o tym, jak ważny narząd jest to dla naszego organizmu, skoro nasz organizm zaprogramował mu tak unikalne zdolności. I zanim powiem Państwu, jakie czynniki mogą poprawić regenerację naszej wątroby, zadajmy sobie pytanie, dlaczego warto w ogóle zadbać o usprawnienie tego procesu. Odpowiedź możemy uzyskać, jeśli zdamy sobie sprawę, jakie funkcje wątroba pełni. A odgrywa ona główną rolę w metabolizmie białek, węglowodanów oraz tłuszczów. Jest magazynem energii, czyli magazynem glikogenu, z którego tworzy się glukoza. Syntetyzuje białka, czynniki krzepnięcia krwi, produkuje czerwone krwinki, reguluje np. wytwarzanie płytek krwi, prowadzi syntezę cholesterolu, trójglicerydów, pomaga we wchłanianiu witaminy K, przechowuje witaminy takie jak witamina D, witamina A, witamina B12 i oczywiście jest organem, który detoksykuje i usuwa szkodliwe produkty przemiany materii, ale także szkodliwe substancje, które dostają się do naszego organizmu wraz z pożywieniem. Lista ta, którą właśnie wymieniłem, jest <clears throat> naprawdę bardzo skromna w stosunku do całości funkcji wątroby. Jak więc widać z wymienionej listy, nie ma możliwości, by nasz organizm był sprawny i zdrowy, jeśli nasza wątroba nie będzie zdrowa. Zatem kto powinien w pierwszej kolejności pomyśleć o usprawnieniu procesu regeneracji wątroby, by usprawnić jej pracę, a tym samym poprawić zdrowie całego organizmu?
Oczywiście o regeneracji wątroby nie muszą myśleć osoby zdrowe i w szczególności te w młodym wieku. Natomiast o tym procesie mogą pomyśleć osoby starsze lub te, które chorowały na choroby wątroby lub mają uszkodzoną wątrobę z innych przyczyn. I tak o wspomaganiu regeneracji wątroby powinny pomyśleć osoby, które mają problemy z wątrobą wynikające np. z nadużywania alkoholu, kolejno osoby ze stłuszczoną wątrobą, następnie osoby z wirusowym zapaleniem wątroby typu B albo C, z chorobami autoimmunologicznymi wątroby, czy osoby z hemachromatozą. Prócz tego należy pamiętać, że wątroba regeneruje się słabiej w starszym wieku. Dlatego wpływanie na przyspieszenie wymiany komórek wątroby może usprawnić jej pracę u osób w starszym wieku. I nawet u tych osób w starszym wieku, które nie przeszły żadnej choroby wątroby albo na przykład nie uszkodziły jej w wyniku nadmiernego spożycia alkoholu. Co zatem można zrobić, aby usprawnić proces regeneracji wątroby? Wymienię teraz w punktach czynniki, które mogą przyspieszyć ten proces. Ale zanim to zrobię, przypomnę, że jestem lekarzem, a ponieważ będę mówił o naturalnych sposobach poprawy naszego zdrowia, oświadczam, że wszystko, co teraz usłyszysz, jest poradą niemedyczną. Rozpocznijmy od tego, że aby wątroba mogła zainicjować proces regeneracji, organizm musi wytworzyć związek, który nazywa się interleukina 6. I większości z Państwa ta nazwa niczego nie powie, ale nie ma to większego znaczenia. Tak czy siak, Państwa organizm ten związek syntetyzuje. Jednak w niektórych przypadkach, w szczególności u osób starszych, organizm może syntetyzować mniejsze ilości tej interleukiny, ale używając substancji roślinnych możemy podnieść na krótki czas ilość interleukiny 6 w organizmie i zainicjować proces regeneracji wątroby. Ale podsumujmy ten punkt, bo on jest bardzo ważny. Interleukina 6 jest inicjatorem regeneracji wątroby, ale jej nie przyspiesza. Czyli jest pewnego rodzaju włącznikiem i wyłącznikiem tego procesu. Natomiast przyspieszenie regeneracji spowodują inne środki, też roślinne, o których zaraz powiem. Ale żeby nie być gołosłownym, sprawdźmy dowody naukowe wskazujące na to, że aby regeneracja wątroby została zainicjowana, nasz organizm musi wytworzyć interleukinę 6.
Oto dowód. Badanie z lutego 2014 roku. Interleukina 6 wymagana jest do zatrzymania cyklu komórkowego i aktywacji enzymów naprawy DNA po częściowej hepatektomii u myszy. W treści czytamy: wykazano, że interleukina 6 ma zasadnicze znaczenie dla regeneracji wątroby. Jednak specyficzne mechanizmy i czynniki pozostają nie w pełni zdefiniowane. Wnioski. Interleukina 6 powodowała zatrzymanie cyklu komórkowego i opóźnioną proliferację. To opóźnienie było związane z aktywacją enzymów naprawiających DNA, co skutkowało dokładną replikacją i odbudową masy wątroby. Zatem podsumowując wprowadzenie do regeneracji wątroby. W większości przypadków interleukinę 6 w odpowiedniej ilości wytworzy Państwa organizm i w razie potrzeby będzie regenerował Państwa wątrobę. Jednak w skrajnych przypadkach, na przykład w wyniku ciężkich chorób wątroby czy w sędziwym wieku, a nawet w przypadku zaburzeń immunologicznych, wydzielanie interleukiny 6 może być upośledzone. To sprawi, że regeneracja wątroby także może być osłabiona. Co zrobić w takim przypadku? W takim przypadku możemy użyć substancji roślinnych, które zwiększą wydzielanie interleukiny 6, a to może być sygnałem do inicjacji regeneracji wątroby. Jedną z takich roślin może być na przykład traganek. Zatem traganek, zwiększając stężenie interleukiny 6, może być inicjatorem do rozpoczęcia regeneracji wątroby. I odnośniki do badań naukowych, które opisują te zależności, pozostawię w opisie tego filmu. No dobrze, mamy już element, który pozwoli nam zainicjować regenerację wątroby. Co zatem zrobić oraz jakich substancji użyć, aby przyspieszyć ten proces? Po pierwsze, będzie to olejek oregano. Olejek oregano zawiera w sobie karwakrol, jest to izomer tymolu o praktycznie identycznych właściwościach farmakologicznych. Okazuje się, iż karwakrol przyspiesza regenerację wątroby. Po drugie, będzie to kurkumina, która zawarta jest w kurkumie. Kurkumina zawarta w kurkumie będzie w szczególności użyteczna dla osób, których wątroba jest schorowana w przebiegu cukrzycy typu drugiego. Po trzecie, bardzo ważne, będzie to olej z czarnuszki siewnej połączony z kwasami tłuszczowymi omega-3 pochodzącymi z ryb. Tutaj prócz wpływu na regenerację wątroby, olej z czarnuszki siewnej może wpływać także na regenerację naszych nerek. Ale ponieważ nie jest to odcinek o nerkach, nie będę tłumaczył, w jakich chorobach będzie to potrzebne, ale dodam tylko to jako ciekawostkę, bo wielu osobom może się to po prostu przydać.
Ale zobaczmy to badanie naukowe. Badanie z 2018 roku. Regeneracja i ochrona wątroby przez olej rybny oraz olej z czarnuszki siewnej u szczurów, u których wątrobę uszkodzono tetrachlorometanem. W podsumowaniu czytamy: połączenie oleju rybnego oraz olejku z czarnuszki siewnej było najbardziej obiecującą formułą regenerującą wątrobę i nerki spośród różnych grup. Po czwarte, będzie to esencja uzyskiwana z kwiatów róży. Esencja taka w swoim składzie będzie zawierała związek, który nazywa się geraniol. Geraniol jest bardzo silnym induktorem przyspieszającym regenerację wątroby. Jeśli uda mi się tylko wykończyć moje studio do nagrań, jeśli będą Państwo zainteresowani, pokażę Państwu, jak taką esencję wykonać. Po piąte, będzie to witamina E. Witamina E przyspiesza regenerację wątroby po częściowym jej usunięciu, ale także, co bardzo ważne, w marskiej wątrobie. Po szóste, będzie to oczywiście sylimaryna, która zawarta jest w ostropeście plamistym. Po siódme, bardzo ważne, będzie to resweratrol. Resweratrol to substancja, która naturalnie występuje na przykład w skórkach winogron, czy na przykład w rdestowcu japońskim, ale tutaj przewagę oczywiście będzie miał ten pozyskany ze skórek winogron, ponieważ jak mówiłem już w jednym ze swoich wcześniejszych odcinków, rdestowiec japoński ma wysoką zdolność do kumulowania metali ciężkich. Zatem ekstrakt z tej właśnie rośliny może być obarczony właśnie tymi metalami ciężkimi. Więc ja osobiście wybieram zawsze resweratrol, który pozyskiwany jest ze skórek winogron. Po ósme, będzie to wyjątkowa mieszanina trzech roślin, czyli mieszanina składająca się z poganka rutowatego, następnie sumaka garbarskiego, ale także pokrzywy zwyczajnej. Połączenie tych trzech roślin ma wyjątkowe zdolności regenerujące uszkodzoną wątrobę, ale także i nerki. Prócz tego ma działanie przeciwcukrzycowe. Sprawdźmy źródło naukowe. Wpływ potrójnej mieszaniny ekstraktu z poganka rutowatego, sumaka garbarskiego oraz pokrzywy zwyczajnej. We wnioskach czytamy: to badanie wykazało, że ten ekstrakt, a zwłaszcza ich kombinacja, ma znaczące działanie przeciwcukrzycowe oraz regenerujące uszkodzoną wątrobę i nerki. Po dziewiąte należy wspomnieć o żeńszeniu koreańskim, który także wykazuje bardzo dobre właściwości na regenerację naszej wątroby. I po dziesiąte będą to nasiona pieprzycy siewnej, czyli tak zwanej rzeżuchy.
Podsumowując, aby zainicjować proces regeneracji wątroby, potrzebujemy odpowiedniego stężenia interleukiny 6. W większości przypadków odpowiednie jej ilości wytwarza organizm, ale w niektórych przypadkach musimy mu pomóc. Aby to zrobić, możemy użyć rośliny, która nazywa się traganek. Natomiast, by przyspieszyć regenerację wątroby, możemy użyć jednej z 10 roślin, o których właśnie mówiłem. Mam nadzieję, że ten odcinek się Państwu podobał, a jeśli tak, to proszę o łapki w górę i pozostawienie komentarza. A ja jak zwykle zapraszam Państwa do następnego odcinka. I chciałem się pochwalić, że ta koszula też jest nowa, już druga w tym miesiącu.